Siedzimy w pozycji z przekrzyżonymi nogami, prostujemy plecy. Połączamy palce, położymy na kolana i wyrolujemy ramiona do góry, do tyłu i na dół. Rozluźnimy sobie łokcie, ręce dłoniami do góry trzymamy. Oddychamy z głęboka. Głęboki nádech do brzuchu i głęboki wydech. Cały czas. Oddychamy do brzuchu, oddychamy z głęboka, plecy trzymamy prosto, ramiona ściągamy na dół. I zrobimy nádech z rękami do góry. Połączymy dłonie nad głową i powolutku spuścimy na klatkę piersiową. Otwieramy klatkę piersiową i próbujemy popchnąć dłonie do siebie. Łopatki jakby chcieli dotknąć jedna drugiej. Ładnie prostujemy plecy i ściągamy mięśnie na brzuchu. Szyja, głowa, kręgosłup. Wszystko w jednej linii. I dłonie do siebie próbujemy popchnąć. Otwieramy oczy powolutku i staniemy na początku maty. Otwieramy palce na nogach, ściągamy mięśnie na brzuchu, na tyłku, prostujemy ciało. Możemy wyrolować ramiona do góry, do tyłu, na dół i ręce kawałeczek od ciała trzymamy aktywne aż po palce. Zrobimy nádech do prayer pozycji, wydechujemy i z nádechem pójdziemy z rękami do góry i leciutko się wyginiamy w plecach. Wydechujemy, idziemy zupełnie na dół. Możemy lekko uginiać kolana. Prawa noga idzie do tyłu. Położymy kolano, ponaciągamy palce, prostujemy plecy, popatrzymy do góry.
Dołączamy nogę do nogi do planku, prostujemy całe ciało, trzymamy ciało jak deskę i idziemy na kolana. Klatka piersiowa, podbrodek na podłogę pomiędzy ręce. Głęboki nadech do kobra pozycji. Wyciągniemy się z ramion i idziemy do daszku z wydechem. Prostujemy plecy i z głęboka oddychamy. Wyciągniemy biodra do góry, tyłek i ściągniemy mięśnie na brzuchu. Wciągamy brzuch do środku. Popatrzymy na palce na nogach i wyprostujemy linii głowa, szyja, kręgosłup. Prawa noga idzie do przodu z nadechem. Położymy drugą nogę, ponaciągamy palce, popchniemy tyłek na dół, popatrzymy do góry, plecy prostujemy, oddychamy do brzuchu z głęboka i dołączamy nogę do nogi. Wydechujemy na dół i do góry idziemy z rękami, wyginiamy się w plecach i idziemy do prayer pozycji. Ręce puszczamy obok ciała. Nadechujemy do prayer pozycji i robimy głęboki wydech. Nadech z rękami do góry, wginiamy się w plecach, wyciągamy za rękami, wydechujemy na dół. Możemy uginiać lekko kolana. I lewa noga idzie do tyłu. Położymy, ponaciągamy palce, trzymamy kolano pięta linii. Prostujemy plecy, popatrzymy do góry albo przed siebie. Dołączamy do planku nogę. Plecy prosto, całe ciało jak deska. Wyciągniemy się z ramion. Idziemy na kolana, klatka piersiowa, podbrodek na podłogę i z nadechem idziemy do kobra. Wydechujemy do daszku i ładnie prostujemy plecy. Możemy spróbować powyciągać pięty do góry, obydwie albo na zmianę. Patrzymy się na palce, trzymamy linii, głowa, kręgosłup, szyja i lewa noga idzie do przodu. Położymy prawą, ponaciągamy palce i prostujemy plecy, tyłek popchniemy w dół.
Dołączamy nogę do nogi. Wydech, idziemy z ciałem zupełnie na dół i nadechujemy z rękami do góry. Wyginiamy się w plecach, ściągamy brzuch i pozycja prayer, ręce obok ciała. Oddychamy z głęboka, możemy zamknąć oczy. I nadech z rękami do góry. Połączamy palce, odwracamy dłoniami do góry i leciutko się wyginiamy w plecach. Ręce popchniemy do tyłu leciutko. Oddychamy z głęboka do brzuchu. Całe ciało ponaciągamy. I wydechujemy, prostujemy plecy, naciągamy się za rękami, idziemy do przodu, na pół drogi. Całe plecy są prosto, oddychamy do brzuchu. I wydechujemy, idziemy niżej, nie dotykamy podłogi, ręce trzymamy nad podłogą i próbujemy wyprostować plecy, oddychamy do brzuchu z głęboka. Z wydechem położymy ręce, możemy uginiać kolana. Prawa noga idzie do tyłu, na 45 stopni ustawiamy stopę, prostujemy ciało, nadechujemy z rękami do góry, do pierwszego wojownika. Leciutko się wyginiamy w plecach i wyciągamy się do góry. Uważamy na szyję i ramiona i trzymamy kolano pięte nad sobą na nodze, która jest do przodu. Ściągniemy mięśnie na brzuchu. Całe ciało aktywne. Wydechujemy, prawa ręka idzie na nogę do tyłu i my patrzymy się za lewą ręką do góry. Otwieramy obydwie ramiona, obydwie pachy. Prostujemy ręce do linii, do drugiego wojownika, odwracamy nogę w tyle na 90 stopni, idziemy do boku ciałem. Patrzymy się za ręką do przodu, szyja pracuje. Z głęboka oddychamy do brzuchu.
Prostujemy nogi, odwracamy się na drugą stronę, trzymamy ręce cały czas w linii, idziemy na drugą stronę do kolana, robimy drugiego wojownika. Ręce aktywne, patrzymy się za ręką do przodu, trzymamy ciało na środku, kolano pięta na nodze w przodu trzyma linii. Ściągamy mięśnie na brzuchu, tyłek rolujemy pod siebie. Ustawiamy piętę do tyłu bardziej, noga na 45 stopni i ręka do góry, nadech. Lewa ręka na nodze w tyle i wyciągamy się, wyginiamy się leciutko w plecach. Pracujemy mięśniami na brzuchu. Nadechujemy, druga ręka dołącza do góry. Wyginiamy się więcej w plecach, trzymamy brzuchem, nie obciążamy dolną część pleców. Popatrzymy się do góry. I wydechujemy z rękami na podłogę. Dołączamy nogę do nogi, wydechujemy na dół, całe ciało spuszczamy. Nadechujemy do góry, wyginiamy się leciutko w plecach i wracamy do pozycji prayer. Ręce puszczamy obok ciała i rozciągamy nogi od siebie. Palce dajemy leciutko do strony, idziemy do kolan. Pozycja bogini. Ręce rozciągamy, robimy chin mudra. Ściągniemy brzuch, tyłek rolujemy pod siebie, kolana pięty nad sobą trzymamy w linii i możemy zamknąć oczy, oddychamy z głęboka. Całe ciało trzymamy aktywne. Ściągniemy ramiona na dół. I z wydechem możemy pójść leciutko więcej do kolan. Nadechujemy do góry i wracamy się na początek maty. Możemy rozluźnić nogi. Oddychamy. Nadech, ręce do góry, wyginiamy się w plecach. Wydechujemy, powolutku idziemy na dół. Prawa noga do tyłu, 45 stopni. Dajemy ręce obok siebie.
I prawa ręka wyciągamy do góry. Całe ciało jest aktywne, popatrzymy się za ręką do góry. Ręka jest też aktywna aż po palce. Wyciągamy się z ręki, o którą się opieramy. Możemy też wziąć kosteczkę, podłożyć sobie pod ręce. Położymy rękę i drugą rękę. Lewą rękę wyciągniemy do góry, robimy twist w okolicy brzuchu, z głęboka oddychamy po cały czas. Patrzymy się za ręką do góry. I z wydechem wracamy rękę na podłogę. Dołączamy nogę do nogi. Położymy kolana i zrobimy pozycję dziecka. Naciągamy ręce przed siebie. Z głęboka oddychamy do brzuchu. Położymy czoło na podłogę. Możemy kolana przybliżyć albo położyć dalej od siebie. Połączamy palce na nogach. Nadechujemy do góry, idziemy do planku z powrotem. Prawa noga idzie do przodu. Ustawiamy lewą na 45 stopni, stoimy na całej stopie. Ręce obok siebie, kolano leciutko do strony. Nadechujemy i lewa ręka do góry. Patrzymy się za ręką do góry. Głęboki nadech, wydech robimy. I z wydechem wracamy rękę na podłogę, nadechujemy, wykręcamy się do drugiej strony z drugą ręką do góry. Prawa idzie do góry. Twist w okolicy brzuchu robimy, oglądamy, oddychamy do brzuchu z głęboka. Patrzymy się za ręką do góry. Położymy rękę na podłogę, dołączamy do planku. I położymy kolana. Siedzimy pomiędzy nogami, pomiędzy piętami. Jeżeli nam jest za ciężko, możemy usiąść na kosteczkę. Siadamy kościami pośladkowymi. Prostujemy plecy, położymy ręce na kolana, ściągniemy ramiona na dół i trzymamy szyi, kręgosłup.
I głowę w jednej linii. Oddychamy z głęboka do brzuchu. Możemy też zamknąć oczy. Po cały czas głęboki nadech i wydech do brzuchu. Prostujemy plecy i z nadechem powolutku siadamy do pozycji z przekrzyżonymi nogami i ręce do linii z ramionami przed siebie. Otwieramy, zamykamy palce, czujemy aż po końcówki palców. Całe ręce są aktywne. Tylko palce ruszają. Kręcimy nadgarstkami do jednej strony. Całe ręce są sztywne, tylko nadgarstek pracuje. Nasze oczy mogą być po cały czas zamknięte i oglądamy ruch. Kręcimy do drugiej strony nadgarstki i rozciągamy ręce do strony. Trzymamy w linii z ramionami, palce do góry i próbujemy rozciągnąć do każdej strony, jakby chcieliśmy coś potrzymać z każdej strony, żeby nas nie ścisnęło. Całe ręce są aktywne. Plecy prosto, ściągamy mięśnie na brzuchu, ramiona są na dole. Uważamy na szyi. Z głęboka oddychamy po cały czas.
I powolutku puszczamy ręce na podłogę. Cały czas są aktywne, idziemy na palce. Prostujemy plecy, otwieramy klatkę piersiową. Głowa, szyja i kręgosłup są w linii. I całe ręce aż po palce są aktywne. Oddychamy do brzuchu z głęboka. Z nadechem połączymy ręce na klatce piersiowej i jeszcze chwileczkę zostaniemy ze zamkniętymi oczami. Namaste wszystkim. Cieszę się u następnego ćwiczenia.